Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Abil. Jestem na serwerze river m c kropka p l. Jest to tryb E R F S M P yy, na wersję jeden dwadzieścia sześć. Jest to bardzo świeży serwer. Edycja jeszcze nie wystartowała. Na razie mamy takie jakby pierwsze szlify. Można już wchodzić na serwer, aczkolwiek pierwsza edycja dopiero się odbędzie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten serwer. Zobaczcie, co tu się dzieje, bo jest naprawdę na co patrzeć. Jest taka przygoda na tym serwerze, że naprawdę warto obejrzeć ten odcinek do końca. Ja Wam przedstawię, jak zacząć grę na tym serwerze. No i myślę, że możemy zaczynać. Dobra, już jesteśmy tutaj na serwerze. Yy, pokażę Wam bardzo istotne rzeczy, które znajdują się na spawnie. Na spawnie mamy coś takiego jak strefę A F K. Na strefie A F K, jak do niej wejdziemy, yy, będziemy otrzymywać za stanie w tej strefie yy, klucze do skrzyni A F K oraz odłamki, które można później wymienić yy, na klucze dla całego serwera i te klucze, które wymienimy już dla całego serwera, będą trochę lepsze i będą lepsze itemy z tej skrzyni dropić. Tutaj na przykład otworzę Wam y, skrzynię A F K. Ze skrzyni A F K tutaj, jak można zobaczyć, takie oto przykładowe itemy lecą. Gdy już otworzycie skrzynkę A F K, udajecie się do takiego czarnego szkieleta, który znajduje się na środku spawna i tutaj macie taki pasek, gdzie można wpłacać te odłamki. Jeśli na całym serwerze y, do wspólnej puli wszystkich graczy wrzucimy sto pięćdziesiąt odłamków, y, wtedy cały serwer automatycznie dostaje y, klucz do ognistej skrzyni, którą można otworzyć również na spawnie. Klucz do ognistej skrzyni jest ogólnie jedną z najlepszych y, skrzynek, którą można otworzyć, y, co zaraz Wam pokażę. Dobrze, już jesteśmy tutaj w miejscu na spawnie, gdzie znajdują się wszystkie skrzynki dostępne na tym serwerze. Y, Podejdźmy sobie do skrzyni y, A F K, można sobie na nią kliknąć lewym przyciskiem myszy i zobaczyć, ile procent mamy na dany drop. Można sobie jeszcze tutaj przejść na następną stronę i mamy taki super rzadki kilof, który y, no ogólnie jest bardzo dobry na tym serwerze. Otwórzmy sobie y, kilka skrzynek, y, pokażę Wam, jak to działa. Tutaj mamy taką animację netherite'owa, y, motyka na przykład nam tym razem wyleciała. Jak widzicie, otworzyłem już tutaj parę skrzynek. Dostałem tutaj netherite'owe hełmy, jakaś netherite'owa siekiera, y, blaze rod, więc całkiem spoko jest to drop. Teraz jeszcze tutaj s-, mamy parę kluczyków do skrzyni ziemi, więc jeszcze Wam pokażę, co z takiej skrzyni ziemi. Tutaj już trochę słabsze itemy są, y, bo diamentowe, ale też darmowy kluczyk, który można dostać. Wydaje mi się, że będzie naprawdę spoko.
Następną rzeczą, którą na serwerze posiadamy, to są customowe pojazdy. Customowe pojazdy, które ułatwiają nam rozgrywkę na serwerze. Na przykład mamy takie wiertło, którą, którym możemy kopać tunele, yy, albo taki traktor, którym możemy zbierać lub sadzić o wiele szybciej yy, naszą farmę. Na naszym trybie znajduje się teleport na wybrany kontynent. Po kliknięciu na spawnie w tego N P C-ta macie do wyboru teleport na Europę, Amerykę Południową, Północną, Afrykę, Azję lub Antarktydę. My dzisiaj tepniemy się na przykład do Afryki i spróbujemy się osiedlić w państwie Egipt. Na naszym serwerze pod komendą ukośnik mapa znajduje się mapa serwerowa, gdzie po kliknięciu w link przekieruję Was na stronę internetową i tam możecie sprawdzić sobie mapę całego świata, gdzie jaki gracz jest osiedlony, jak wygląda kuboid państwa, więc warto sobie sprawdzić tą mapę, bo bez tej mapy jest naprawdę ciężko u nas na serwerze. Teraz Wam pokażemy innowacje, które mamy na serwerze, na które warto y, zwrócić uwagę. Mamy spawnery, o których troszeczkę opowie nam Bedi.
Po pierwszych y, wizualizacjach możecie zobaczyć, że mamy magazyn i mamy exp. Po kliknięciu prawym, jeżeli Abil kliknie prawym na spawner, ma informację o spawnerze. Czyli ile, jaką ma prędkość produkcji, y, ile produkuje expa nam, ile przedmiotów i ile mamy spawnerów w, w jednym spawnerze. Więc jak kliknie prawym um, Abil na magazyn, ma, macie tutaj magazyn spawnerów, e, które możecie sprzedać itemki, możecie za-, zabrać sobie je do użycia na swoim państwie, jak chcecie. E, I także mamy tutaj ulepszenia spawnerów. Jak tutaj Abil sobie weźmie e, ulepszenia wszystkie. Weź sobie wszystkie tutaj ulepszenia ze skrzynki na dole.
Mhm.
Jak kliknie prawym Abil e, w ulepszenia i przeciągnie te wszystkie ulepszenia, będzie, jest, jest efekt jeszcze.
Mhm.
Mhm. I pi-, piszą ci, piszą ci te ulepszenia, tak?
Dobra. Tak. Mamy ulepszenia szybkości, lutu i autosprzedaży.
Tak. I tak. One są na jeden dzień. Można je zakupić u N P C-ta na spawnie, więc zapraszamy. E, I także te pusty można je zebrać, więc możesz je zebrać z powrotem, jak nie chcesz ich używać.
Mhm. Mhm.
Tak. E, więc kolejna rzecz z-, o spawnerach. Tutaj mamy różki sprzedaży. Jak kliknie sobie Abil i weźmie sobie jedną rzecz, weź sobie, e, jeszcze te rzeczy
Mhm.
i proszę przeciągnij sobie je na różkę.
Mnożnik cen na różdżkę i modyfikator zasięgu.
Tak. Mnożnik cen i zasięg. Tak. Jeżeli przejdziemy tutaj do przygotowanego miejsca, co przygotowałem i klikniesz prawym, sprzedasz wszystkie itemy ze wszystkich spawnerów wokół ciebie w zasięgu trzydziestu bloków.
Dobra, mam. Mhm. Mhm. Bardzo fajne, no.
Co fajne. I, i to chyba tyle o spawnerach, tak szczerze.
No to teraz może Bedi pokaż nam pojazdy, które posiadamy na serwerze.
Już tak. Posiadamy traktory. Tutaj przejdziemy obok. Tutaj jest, mamy traktor, który Abil sobie może wejść w niego.
Mhm. Tak, mamy traktorek, można sobie jeździć.
Jeżeli są plony, jeżeli są plony, możemy zbierać te plony. Te plony się znajdują w pojeździe, ekwipunku pojazdu.
Mhm.
Tutaj mamy jeszcze auta
No dobra.
i helikoptery. Tylko nie mam pieniążków. Dzięki pojazdom przemieszczamy się szybciej na mapie i szybciej do innych państw.
Teraz wam pokażę, jak założyć państwo, bo to jest najważniejsza rzecz na serwerze. Pod komendą ukośnik państwo mamy pokazane, otwiera nam się G U I i mamy do, twoje państwa pokazane, do wynajęcia, zaproszenia, ustawienia, mapa, pokazuje, ile jest państw założonych na serwerze i tutaj mamy podstawowe komendy, które dotyczą państwa na start. Gdy nie macie państwa, to takie G U I właśnie, właśnie się wam otwiera. I teraz jak zrobimy państwo yy, Cyreate i na przykład Egipt, to tworzy nam się yy, blok, czyli serce yy, naszego państwa. Jest to dzwon i schowek, do którego możemy sobie yy, chować rzeczy i wasi koledzy też możecie do tej wspólnej beczki yy, chować rzeczy. Yy, Pokazuje wam się yy, nad tym sercem informacje, yy, najważniejsze informacje generalnie zawarte w państwie. I teraz tak, jak widzicie, tymi zielonymi liniami pokazuje nam się, jaki jest obręb naszego państwa. Na początek dostajecie jeden chunk. Następnie jak wyjdziecie z tego chunku, to już P V P jest włączone. Na waszej, na waszym państwie P V P jest wyłączone. Później można to modyfikować. Jeśli chcecie powiększyć swoje państwo, to robicie ukośnik P slime i claimujecie sobie, czyli rezerwujecie sobie następnego chunka. Można sobie tak powiększać.
Generalnie powiększenie o jeden chunk kosztuje tysiąc dolarów, więc wydaje mi się, że nie będzie to trudne, żebyście mogli powiększać jakby swoje państwo. Tutaj będzie Wam się na tym pokazywać, ile chunków już macie, ile macie członków. Możecie dodawać pieniądze do banku. Wszystko to jest opisane w tych komendach pod ukośnik państwa. Teraz, jeśli już macie założone państwo, możecie sobie tutaj zobaczyć, jakie macie tereny, zarządzać graczami, relacje z innymi państwami, flagi, role, podatki, ustawienia, poczta państwowa, czyli jeśli ktoś będzie wkładał lub wyjmował ze wspólnej beczki jakieś itemy, to będzie Wam pokazywać, kto co włożył, jak włożył, ile zabrał, o której godzinie oraz jeśli ktoś będzie opuszczać państwo lub jakieś modyfikacje, na przykład będzie dodawać do banku państwa jakieś itemy albo pieniądze, to będzie Wam się tutaj wszystko pokazywać. Statystyki, no to tutaj będzie Wam pokazywać, ile podatku trzeba płacić i co ile dni się płaci podatek za sklejmowany teren, a tutaj macie po prostu teleport na wasze serce państwa. Jak możecie zobaczyć, już tutaj jacyś gracze znajdują się na serwerze i już tutaj testują i bawią się razem z nami. Zapraszam Was bardzo serdecznie na serwer. Yy, Cały czas eventy odbywają się na serwerze, one automatycznie się otwierają. Macie event na skrzynię, loterię, turbokasa, turbospawner, więc na pewno nie będziecie się, nie będziecie się nudzić. A dodatkową rzeczą, jeśli wejdziecie do nas na Discorda, u nas, u nas na Discordzie pojawi się konkurs dotyczący wygrania rank premium na naszym serwerze na całą edycję, więc warto wejść na Discorda, zaobserwować i bawić się razem z nami. Więc dzięki za oglądanie i do usłyszenia.